Okej, hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony SzewcPlaying i witam was w kolejnym odcinku z serii Let's Simulate drużyną Atletico Madrid. No i co, no i jesteśmy po pierwszym meczu, oczywiście wygranym. I teraz czeka nas dość długa i trudna droga do maybe bycia zwycięzcą La Ligi. Kto wie, kto wie. Przekonamy się już pod koniec tego sezonu. A co, ile my jeszcze mamy hajsu? Aha. Czyli nic nie kupimy już więcej. Nikogo. No to w takim razie lecimy dalej. I już Messi nigdzie nie wyjedzie. Mhm, jasne. Negredo też jeszcze właśnie w Sewilli. Przed transferem do Manchesteru City. Ale Sevilla, widzę, jednak się zgadza na to, żeby wyjechał. Więc nieźle. Messi wyjeżdża, Negredo wyjeżdża. Jeszcze brakuje, żeby Ronaldo wyjechał. <laughs> To by była już jazda na maksa. Zbliża się mecz właśnie z Getafe. I pochwalimy nasz zespół. I przejdźmy sobie do składu. Ustalmy go. W bramce Courtois. Na prawej stronie Kyle Walker. W środku obrony zagra, a może Miranda razem z Godinem. Na lewej stronie Insua. Na prawej stronie może Ivan Sanchez. Czemu nie? Tutaj zagra sobie Joe Allen wraz z Capoue. Na lewej stronie Christian Rodriguez i napad jak najbardziej ok. Ławka w zasadzie nie jest ogarnięta, tylko jeszcze tutaj zmienimy sobie za Juanfrana. Koke jeszcze wejdzie za Kadera i ok. Simuluj mecz. I lecimy.
Jesteśmy u siebie, więc mogę przesymulować dalszą część spotkania. I tak pewnie wygrywamy 2-0. Strzelcem dwóch bramek Rodriguez, więc bardzo ładnie dałem mu szansę zagrania i wykorzystał ją. Liderem jest Real, za to my jesteśmy na drugim miejscu, więc też dobrze.
La Liga. Atletico Bilbao 1, Real Madrid 2. Atletico Madrid 2.
I teraz pierwszy dzień po okienku gramy mecz z Rayo Vallecano, które utrzymało się w La Lidze, nie spadło. To nawet dość nieźle. Tam jakoś mieli 10., 12. miejsce, coś takiego. Nie pamiętam już. I zmotywujemy naszych zawodników, żeby wygrali. I kto? Manchester City. Czyli tak jak naprawdę przeszedł. Tylko że nie za 11 milionów oczywiście, tylko tam za 30 chyba. No i tutaj ostatni dzień transferowy.
What's next in La Liga? The league leaders, Real Madrid, entertain
Matip przeszedł do Barcelony. A jaki jest największy transfer? Hernandez, Chicharito z Manchester United przeszedł do Bayernu.
Visit 17th placed Granada.
O, oferta za Thiago, ale tak jak już wspominałem w poprzednim odcinku, nie sprzedamy tego zawodnika. Eboué do West Hamu, niegdyś zawodnik Arsenalu. Joris w Milanie? Czemu nie? Oferta transferowa za Thiago znowu. Jednak muszę was zmartwić, bo nie sprzedamy wam go. O, Begović, ten świetny bramkarz do Borussii Mönchengladbach. Nie mam pojęcia, dlaczego tam sprzedaje. Aha, bo Ter Stegen poszedł do Realu. No to nieźle. Wydaliśmy 32 miliony 500 na transfery. Za czterech zawodników. Tyle wydaliśmy. Na czterech zawodników wydaliśmy 32 miliony. Związek Piłki Nożnej Kraju Polska chciałaby, możliwe, żebym ja został ich trenerem. Oczywiście zagrasz. 1 września gram z Rayo Vallecano, a 15 z Barceloną. I skład. Courtois. Może zagrać Juan Fran, Miranda albo Zuma z Godinem. Tutaj na lewej zagra Filipe Luis. Na prawej stronie, tak jak chciał, Koke. Raul Garcia wraz z Etienne'em Capoue. Na lewej stronie Arda Turan. I za Dawida Villę Adrian.
I przejdźmy sobie do symulacji. Teraz pytanie, wygramy czy nie? Strzelamy gola. I tak już pozostało, wygraliśmy 1-0. W 26 minucie jeszcze Zuma kontuzji się nabawił, ale sądzę, że to nie jest aż taka groźna kontuzja. 2 tygodnie. Nie jest najlepiej, ale też nie jest najgorzej.
Elche 2, 1, Barcelona 2,
O, dość sporo zawodników powołanych, więc z tego też się cieszę.
Granada 2,
Dziękuję panu trenerze, że dał mi szansę.
Malaga 2, Levante 0.
Bardzo proszę. <laughs> Witaj trenerze, uważam, że naprawdę rozwinąłem garze.
Rayo Vallecano
Twoja garza, twoja garza, twoja garza. Gdzie są kontrakty? Tu są.
2, Real Madrid 3, Valencia 1.
To był Insua, tak?
On the league standings.
Ile ty byś chciał? 60 tysięcy?
Real Madrid with 9 points.
Możemy dać tyle.
Atletico Madrid
W sumie nie możemy. Musimy przejść do alokacji budżetu, bo inaczej będziemy spłukani masakrycznie.
Barcelona with 6 points.
W zasadzie już jesteśmy.
Celta Vigo
Nic tego nie zmieni.
in sixth, Rayo Vallecano
I tak, i tak.
In seventh, Elche with 5 points. In eighth, Sevilla.
Tutaj damy do 20. Jak się bawić, to się bawić.
Sociedad no points. And then reading up the table,
Kontrakty, kontrakty, kontrakty.
Third bottom, Osasuna with no points.
Insua. Rok 60. Ups.
With 1 point.
No i okej.
Granada with 1 point.
Ups, gdzie ja wszedłem? Okej, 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 okej. I Emiliano Insua przyjął naszą ofertę. Spoko, Juan Fran. Ale i tak raczej będzie grał Walker. W zasadzie na zmianę będziecie grali. O, gramy u siebie, więc bardzo dobrze. Jest ten atut własnego boiska. Vicente Calderon. Zmotywujemy. Trzeba ich zmotywować. A dwa dni później gramy już w Lidze Mistrzów.
So what's next in La Liga? Leaders Real Madrid face a trip to eighth placed
Więc nie jest tak okej wcale. Barcelona dopiero na 5. pozycji. I tak, w bramce Courtois, na prawej stronie Kyle Walker. Tutaj zagra Miranda z Godinem, Filipe Luis, Koke, Joe Allen, Tien Capoue, Arda Turan, David Villa. Może strzeli bramkę w tym spotkaniu. W Superpucharze mu się nie udało. Ale kto wie. I naprawdę dawać, chłopaki. Sanchez nie może grać. W zasadzie pewnie i tak by nie grał.
Kto i kto strzeli pierwszą bramkę? Oj, Koke z kontuzją. Pedro dla Barcelony strzela. Chłopaki, trzeba to odrobić. Tutaj zmiany w drużynie z Katalonii. U nas także. Xavi podwyższa wynik na 2-0. Nic się już nie zmieni. Przegrywamy 2-0. No niestety. Oj, oj, ja pierdzielę.
La Liga. Atletico Madrid 0, Barcelona 2, Real Betis 2, Elche 1, Real Sociedad 1, Getafe 0, Real Valladolid 1, Rayo Vallecano 2, Valencia 5, Celta de Vigo 1, Villarreal 1, Espanyol 1.
Jeden z naszych najlepszych zawodników odniósł kontuzję i to na 2 miesiące. No pięknie.
So what do those results mean to the league table? At the top of the table remain Real Madrid with 12 points.
Koke, no Koke. Dlaczego teraz?
In second, Real Betis with 10 points. In third, Barcelona with 9 points. In fourth, Atletico Madrid with 9 points. In fifth, Rayo Vallecano with 9 points.
Dla Baptista. No i teraz
In sixth, Valencia with 7 points.
Liga Mistrzów nas czeka.
In seventh, Malaga with 7 points. In eighth, Celta Vigo with 6 points. Bottom of the table, Osasuna with no points. And then reading up the table, second bottom, Villarreal with 1 point.
Jeszcze gram do tego na wyjeździe.
Third bottom, Granada with 1 point.
I.
Fourth bottom, Levante with 4 points. Fifth bottom, Espanyol with 4 points.
Nic się nie dzieje na razie. Tylko żółta kartka w Benfice. Teraz druga żółta kartka dla Benfiki. Tutaj zmiany. Jest Leo Baptistao strzela i wygrywamy 1-0. Leo Baptistao bohaterem. Courtois zadowolony w klubie Atletico Madryt. No i tak ma chyba być, prawda?
Champions Cup. Arsenal 1, AC Milan 3, Celtic 0, Ajax 2, Manchester United 5, Schalke 1, PSV 2, Zenit 2.
I znów gram na wyjeździe. I teraz znów trzeba je zmotywować, bo nie mogą przegrać następnego spotkania. I przechodzimy do składu.
So what's next in La Liga? Fourth place Atletico Madrid visiting 16th place Espanyol.
Cały czas Real prowadzi, ale to się już niedługo zmieni, sądzę. Miranda z Demichelisem, albo zrobimy tak, że tu Demichelis zagra, a tutaj zagra Miranda. Na lewej stronie Filipe Luis, tutaj musi grać Ivan Sanchez, może się trochę rozwinie przez te 2 miesiące na zmianę z Kaderem. Raul Garcia, Joe Allen, Arda Turan, Diego Costa wraz z Leo Baptistao i tak może zostać. I przechodzimy do symulacji.
I już w 12 minucie zdobywamy bramkę i wygrywamy aż 3-0. A także w drużynie z Espanyol Barcelona piłkarz Elton Martins nabawił się kontuzji. A kto strzelcami bramek? Demichelis, Raul Garcia oraz Adrian, który wszedł z ławki.
La Liga.
Właśnie, Zuma już wyleczył kontuzję.
Getafe 2, Athletic Bilbao 3, Granada 1, Malaga 1, Espanyol 0, Atletico Madrid 3.
Się chyba sprawdzało tutaj lista kontuzji. I tak, już wyzdrowiał zupełnie. A Koke jeszcze 8 tygodni.
So what do those results mean to the league table? At the top of the table remain Real Madrid with 12 points.
Tutaj drużynę widzę... O, Mesut Özil.
In second, Atletico Madrid with 12 points.
Z kontuzją. Perkis z kontuzją, ale tylko na 7 dni, więc nie jest aż tak źle.
In third, Real Betis with 10 points. In fourth, Athletic Bilbao with 10 points.
Tutaj poszczególne kluby.
In fifth, Barcelona with 9 points.
No nie jest za dużo klubów, które mają problemy z kontuzjami.
In sixth, Rayo Vallecano with 9 points.
I teraz dziś mecz z Villarreal, który jest na 19.
So what's next in La Liga?
pozycji, więc strasznie daleko od nas.
The league leaders, Real Madrid, trip to 13th place Levante, while second place Barcelona visit 7th placed Real Sociedad.
Więc powinniśmy to wygrać. Więc tak, w bramce oczywiście Courtois, nasza gwiazda w zespole.
In third place, Atletico Madrid host 19th place Villarreal.
Na prawej stronie może zagrać Juan Fran.
Fourth place Valencia entertain 14th place Getafe.
Tutaj w obronie może zagrać Zuma wraz z Diazem. Tutaj Insua, na prawej stronie Kader. Tutaj zagra Mario Suarez z Olivierem Torresem. Okej. Christian Rodriguez, Adrian razem z Davidem Villą. Tak przedstawia się nasza podstawowa jedenastka. I jeszcze gramy u siebie, więc powinniśmy to naprawdę wygrać. I w szóstej minucie strzela Dawid Villa bramkę, a ten mecz kończy się wynikiem 2-1, więc naprawdę bardzo ładnie lecimy z tymi wynikami. Jesteśmy na drugiej pozycji, znowu znajdujemy się na drugiej pozycji. Spadliśmy na kilka dni na czwartą pozycję.
So what's next in La Liga?
I teraz spycha nas na trzecią pozycję Barcelona, jednak mamy mecz straty.
The league leaders, Real Madrid, host 7th place Malaga. In third place, Valencia face a trip to 10th placed Rayo Vallecano.
I teraz trzeba wyjść rezerwowym składem na Almerię, ponieważ
Fourth place Bilbao visit 5th placed Barcelona.
następny mecz gramy z Juventusem w Lidze Mistrzów.
A na żadną gafę nie można sobie pozwolić. Więc tak, w bramce Thibaut Courtois, na prawej stronie Juan Fran, Zuma, Diaz, Emiliano Insua, tutaj zagra Ivan Sanchez wraz nie wraz. W środku pola Raul Garcia i Thiago, na lewej stronie Rodriguez, Adrian, David Villa. I okej, i okej. Lecimy do symulacji. I niedobrze rozpoczyna się dla nas to spotkanie, bo w 5. minucie strzela bramkę Alan. Jednak w 27 minucie David Villa wyrównuje. I co dalej? Rozpoczęła się druga połowa i Rodriguez strzela na 2-1 w 50 minucie. Tutaj zmiany, zmiany. Co do końca będą nerwy? Adrian podwyższa na 3-1 i wygrywamy. Takim też wynikiem. Czyli napastnicy spisali się, także lewy pomocnik. W zasadzie cała drużyna zagrała dobrze, skoro jest wynik 3-1. I teraz mecz z Juventusem. Naprawdę ciężki mecz.
Osasuna 0, Real Betis 2, Elche 3, 2, Celta de Vigo 0, Levante 1, Almeria 1, Atletico Madrid 3, Villarreal 1, Real Valladolid 1.
Juventus ma takie gwiazdy jak Buffon, Marchisio, Pirlo, Chiellini, Vidal i teraz też nowe nabytki jak Llorente, Tevez, Giovinco. To nie nowy nabytek, ale też napastnik i to bardzo szybki, więc naprawdę będzie bardzo trudne spotkanie.
So what do those results mean to the league table? Top of the table remain Real Madrid with 19 points.
Ale sądzę, że Courtois uratuje nas
Atletico Madrid 18 points. In third, Barcelona with 16 points.
i może wygramy.
In fourth, Valencia with 14 points.
Ja oczywiście wierzę.
In fifth, Real Betis with 14 points.
Ale co? Ale ustalmy skład.
In sixth, Athletic Bilbao with 13 points.
Na prawej stronie Walker, tutaj Miranda wraz z Godinem.
In seventh, Malaga with 11 points.
Na lewej stronie Filipe Luis, Ivan Sanchez, Joe Allen, Capoue, Arda Turan,
In eighth, Celta Vigo with 10 points. Bottom of the table, Osasuna with 9 points. And then moving up the table, second bottom, Villarreal with 2 points.
Adrian wraz z Diego Costą. Tak przedstawia się jedenastka podstawowa.
Third bottom, Granada with 5 points. Fourth bottom, Real Valladolid with 5 points.
I przechodzimy do symulacji.
Fifth bottom, Almeria with 7 points.
Tu już pełna motywacja. I tak, składem przedstawiają się następująco. W bramce oczywiście Juventus, Buffon, Chiellini, Barzagli, Caceres, Pogba, Lichtsteiner, Vidal, Marchisio, Asamoah, Tevez, Vucinic. I nasz skład, czyli Atletico, Courtois, Walker, Miranda, Godin, Filipe Luis, Ivan Sanchez, Allen, Capoue, Turan, Adrian, Diego Costa. I to już jest druga połowa. W 40 minucie Vidal z karnego strzela na 1-0. Tutaj czerwoną kartkę otrzymuje Pogba i Vucinic w 73 minucie podwyższa wynik na 2-0. I niestety przegrywamy to spotkanie.
Mogłem nimi dyrygować, a nie mówić wynik.
0, Schalke 1,
Ale i nic, i tak pewnie mamy 3 punkty.
Manchester United 1, Juventus 2, Atletico Madrid 0, Real Sociedad 2, Arsenal 2, Zenit 1, Manchester City 0.
Pewne 3 punkty. I w ogóle kogo mamy w grupie? Bo nie jestem pewien. Wiem, że jest Juventus. I już nie pamiętam, z kim my graliśmy ten pierwszy mecz. Liga, nie Liga, Puchar Mistrzów, tabela. Kogo my mamy w grupie? Jesteśmy w grupie H. Jesteśmy na drugiej pozycji. Mamy Benfikę oraz FC Nordsjælland. Więc nie jest to grupa śmierci. Jest to grupa na pierwsze miejsce. W zasadzie na drugie, a na pierwsze w sumie też. Jeśli wygralibyśmy jeszcze z Nordsjælland i rewanże, to jak najbardziej droga prosta do pierwszego miejsca. I jest już 7 październik, a w październiku jeszcze gramy z Valladolidem, z Sociedadem, z Nordsjælland właśnie i z Atletikiem i z Walencją. I jeśli rozegramy te mecze, zaczyna się listopad i listopad zaczniemy nowym odcinkiem. Tak właśnie. Ale bez zbędnego gadania przechodzimy do składu. I w bramce Courtois, na prawej stronie Juan Fran. Tutaj obrona jest już ok, oprócz Filipe Luisa. Insua aż rozwinął się już do 80 punktów. Na prawej stronie Kader, tutaj jest dobrze. Na lewej stronie Christian Rodriguez, a tutaj tak jak chciał Leo Baptistao. I ok, i ok, i ok. Symulujemy to spotkanie. Mam nadzieję, wygramy. Tutaj jest Toc. Patrick Ebert. Ligi Hiszpańskiej Toc. W 13 minucie Rodriguez otrzymuje żółtą kartkę, w 23 czerwoną otrzymuje Rukawina i w 40 minucie Valladolid strzela bramkę. Jednak w 55 minucie Leo Baptistao daje nam bramkę na remis. W 66 minucie Kujke, który wszedł z ławki, strzela bramkę na 2-1. Takim też wynikiem kończy to spotkanie i niestety przegrywamy. Ale w kiepskiej formie, Klopp zmartwiony.
La Liga. Real Valladolid 2, Atletico Madrid.
Ale jedna porażka
Now let's see what effect that's had on the league standings.
nic nie daje, prawda? Nic nie daje.
Let's look at the draw
Co nic nie daje, no.
Real Betis entertain Real Madrid.
Oczywiście
Granada host
wszyscy mają ciężkie początki.
Valencia entertain Deportivo La Coruña.
Jedna porażka.
Barcelona host Hercules.
Nie wiem, jak to powiedzieć.
Bilbao entertain Real Getafe host
Dobra, nieważne.
Dobra, świetnie Diaz. Też cię lubię. Tak naprawdę cię nie lubię, ale to nic. Dobra, pochwaliliśmy sobie nasz zespół. I ten mecz z Realem Sociedad, trudnym naprawdę przeciwnikiem. Trzeba wygrać, po prostu trzeba wygrać. I tak, na bramce Courtois, na prawej stronie Walker, w środku obrony Miranda z Godinem, albo może Zuma z Godinem, nie grał dawno. Na lewej stronie Filipe Luis, tutaj Ivan Sanchez. Skoro mają trudne początki, więc niech się zaaklimatyzują. Dam im wiele szans do zagrania. Na lewej stronie Arda Turan, tutaj Diego Costa i David Villa. Mam nadzieję, chłopaki, że to wygracie, więc trzymam za was kciuki. Jest i także Vela ma kontuzję, więc to dla nas jest lepiej. Tutaj 1-1, ponieważ w 6. minucie Diego Costa strzelił bramkę pierwszą. W 8. minucie Agirretxe wyrównuje, jednak w 35. minucie Arda Turan strzela bramkę na 2-1 i w 67. minucie także Arda Turan podwyższa wynik na 3-1 i takim też wynikiem kończy to spotkanie i wygrywamy. Naprawdę bardzo dobrze. I teraz czeka nas mecz w Lidze Mistrzów z FC Nordsjælland.
Atletico Madrid 3, Real Sociedad 1, Barcelona 3, Sevilla Rayo Vallecano 1, Real Betis 2, Celta Vigo 1, Granada 1, Almeria 2, Real Valladolid 1, Villarreal 1, Athletic Bilbao 2.
To jest zwycięzca duńskiej ligi? Nordsjælland, Nordsjælland. Chyba tak, chyba tak. Chyba to jest duńska liga. I teraz właśnie czeka nas ten mecz i teraz skład. W bramce Courtois, na prawej stronie Walker
Now let's see what effect this had on the league standings. At the top of the table remain Real Madrid with 25 points.
czy Juan Ferran? Walker, czemu nie?
In second, Atletico Madrid with 21 points.
Tutaj zagra Diaz z Godinem, na lewej stronie Insua, Ivan Sanchez.
Third, climbing the table are Barcelona with 19 points.
Tutaj zagra Raul Garcia z Mario Suarezem.
Fourth, rising up the table are Real Betis with 18 points. In fifth and falling are Valencia with 17 points.
Na lewej stronie Turan. Tutaj zagra Adrian albo Leo Baptistao wraz z Diego Costą.
In sixth, climbing the table are Athletic Bilbao with 16 points. In seventh, moving down, are Espanyol with 13 points.
I idziemy do symulacji.
In eighth, Real Sociedad with 13 points.
I symulujemy.
Bottom of the table and falling are Villarreal with 2 points. And then reading up the table, up the table are Osasuna with 4 points.
I wygrywamy aż 5-0. Kto strzelcem bramek, strzelcami oczywiście, bo to nie jest sam jeden strzelec. Pierwszym strzelcem okazał się Mario Suarez, następnym Leo Baptistao, dwie bramki aż strzelił Diego Costa i po wyjściu z ławki David Villa wpakował także jedną z karnego. Insua odniósł kontuzję, która nie jest aż tak groźna, tylko na 9 dni.
Celtic 0.
I teraz mecz z Atletikiem Bilbao,
PSV 1. Manchester United 3, Ajax 1. AC Milan Real Sociedad 1.
które jest o dziwo na szóstej pozycji. Naprawdę dobrze im idzie. Więc trzeba wystawić jak najsilniejszy skład. Czyli tak, w bramce Courtois, na prawej stronie Walker, tutaj Miranda z Godinem, na lewej stronie Filipe Luis, na prawej stronie Ivan Sanchez, oczywiście już pomóc. Tutaj Joe Allen z Etienne'em Capoue. Przepraszam, na lewej stronie Arda Turan. Tutaj Adrian z Diego Costą. Tak prezentuje się nasza jedenastka podstawowa. I idziemy do symulacji. Tutaj braki w kadrze widzę. Czerwona kartka, kontuzja i druga kontuzja. Dwóch zawodników z kontuzjami. Jednak pierwsi strzelają bramkę z karnego. Tutaj jeszcze żółte kartki dla nas. Zmiana. Prowadzą już 2-0. No nie może tak być. Dawajcie, chłopaki. Coś trzeba strzelić. Naprawdę nic nie strzelicie już? Jeszcze Turan kontaktowego gola strzelił, jednak przegrywamy. Co? Oferta prowadzenia kadry narodowej Francja?
Bilbao 2, Madrid 1.
Pewnie, że tak. Francja.
2, Celta Vigo 2.
Klops kontaktuje Francję.
Granada 1, Osasuna 2.
Więc jest bardzo dobrze.
Malaga Getafe 1.
I teraz gramy mecz z Walencją.
What's next in La Liga? The league leaders, Real Madrid, takes a trip to sixth-placed Celta Vigo, while second-placed Valencia visit third-placed Atletico Madrid.
To także będzie bardzo trudne spotkanie. I trochę są przemęczeni piłkarze, jednak nie aż tak bardzo.
Real Betis takes a trip to Espanyol.
Więc szybkie roszady w składzie. To już nie będę mówił, bo widzicie sami na ekranie. No i okej. Skład gotowy. Teraz trzeba coś ustrzelić na własnym boisku. W drugiej minucie już Allen otrzymuje żółtą kartkę. I czy to my strzelimy pierwszego gola? Czy może zakończyć to remisem? Druga połowa zaczęła się właśnie w tym momencie. Zmiany jeszcze w Walencji.
Czy jeszcze coś padnie w tym spotkaniu? Nic. Niestety nic. I mecz ten kończy się remisem 0-0. I Valencia spycha nas na trzecią pozycję.
La Liga. Osasuna 1, Elche 1, Atletico Madrid 0, Valencia 0, Barcelona, Levante 0.
Jednak mamy tyle samo punktów co oni. A także czwarty Betis oraz piąta Barcelona mają tyle samo punktów. I ten mecz
So what's next in La Liga?
z Sevillą
In third place, face a trip to eighth placed.
już nie w tym odcinku. Jestem bardzo ucieszony, że dostałem posadę trenera i to jeszcze we Francji, gdzie naprawdę są bardzo dobre szkółki juniorów, więc będę miał w czym wybierać w tej kadrze. A ja co? A ja się z wami żegnam w tym odcinku. I oczekujcie następnego. Do zobaczenia. Cześć!